Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Podpowiedzi z Tarota. Dziękuję Wam bardzo za lajki, subskrypcje, komentarze, bo one pozwalają rozwijać kanał, robić dla Was rozkłady kart. Także kochani, jeżeli tu zaglądacie, proszę subskrybujcie, bo to wspiera kanał, rozszerza jego zasięg. Dzisiaj zapraszam Was na rozkład. Masz bardzo ważną wiadomość. Zobaczmy, co karty chcą Ci podpowiedzieć. Masz bardzo ważną wiadomość. Bardzo ważna wiadomość. Ogólna energia rozkładu. Rycerz mieczy, rycerz buław i energia dwójki pentakli, czyli olbrzymiego wahania, zastanawiania się, <clears throat> co dalej. Jest tutaj potrzeba podjęcia decyzji po to, żeby odzyskać równowagę w swoim życiu. Pytanie, czy jesteś w energii rycerza mieczy, czy rycerza buław? Może pokazała nam się tutaj para i jakieś mm, nieporozumienia, jakieś ważne decyzje do podjęcia między wami. Może ta, ta karta, te karty mogą tak pokazywać. Ktoś tu jest w energii mm, yy, stawania w prawdzie, szczerości, yy, potrzeby wyjaśnień, a ktoś jest w energii ognia, yy, korzystania z wolności, yy, zabawy i yy, no, mamy tutaj w tych dwóch energiach, jeżeli dwie osoby nam się pokazały, to y, mogą karty mówić, że jest między wami w tej chwili y, potrzeba jakichś ważnych decyzji, bo jest tutaj to rozchwianie emocjonalne w tej energii. Zobaczmy, co dalej. Siódemka pentakli, paź kielichów, królowa kielichów, arcykapłan i trójka buław nam się odwróciła. Mhm. Wygląda na to, kochani, że mamy tutaj parę, dwójkę osób.
Jedna z osób, która jest w energii rycerza buław, to jest trygon ognia, baran, lew, strzelec, ale oczywiście niekoniecznie, ma ochotę na jakieś szaleństwo w swoim życiu. To jest energia mm, ruszania do przodu i takiego mm, nadużywania wolności. Często rycerz buław jest kartą romansu i właśnie rozniecania tego ognia w swoim życiu. Ktoś tu się czuje zagubiony. To jest rycerz mieczy, trygon powietrza, bliźnięta waga, wodnik. Energia, jest tutaj energia rozczarowania, energia potrzeby rozmów i wyjaśnień. Jest tutaj potrzeba stanięcia w prawdzie i odnalezienia się w całej tej sytuacji, bo rycerz mieczy jest kartą osoby, która się zagubiła, która miecz to jest, to jest symbol właśnie kontaktu, komunikacji, szczerości, więc tutaj jedna osoba jest zagubiona, potrzebuje jasności sytuacji, a druga osoba świetnie się bawi i nadużywa swojej wolności. Stąd tutaj mamy tą dwójkę pentakli. Rozchwianie, tak? Utrata równowagi w waszej relacji nastąpiła. I jest potrzeba rozmów i potrzeba jakichś ważnych decyzji, tak? W którą stronę to wasze wspólne życie się potoczy. Co jest na tak, co jest na nie, co jest na, za tym, żeby walczyć o tą relację, a co jest właśnie za tym, żeby każde poszło w swoją stronę. Dwójka pentakli jest to karta, która mówi dwie osoby, dwie prawdy. Każdy z Was ma swoje zdanie na temat tego, co się dzieje i każdy z Was musi tutaj odnaleźć tą równowagę w swoim życiu, tak? Balansować tymi emocjami, żeby w końcu yy, rozwiązać problem, tak? Bo dwójka pentakli to jest karta decyzji, karta rozwiązania, od, odnalezienia jakiejś możliwości, która będzie mm, właśnie rozwiązaniem problemu, który się tutaj między Wami pojawił. I siódemka pentakli. Mamy tutaj kartę właśnie poszukiwania tego rozwiązania. To jest energia zatrzymania właśnie po to, żeby ocenić to, co się dzieje i żeby y, ustalić, co dalej. Roślina, która tutaj jest pokazana, ona jest symbolem waszej relacji. Widać, że du, y, dużo ziaren już tutaj po drodze i możliwości zostało wykorzystanych.
To, co wyhodowaliście, to macie i teraz. Jest potrzeba podjęcia konkretnego działania, konkretnego kroku, w którą stronę, tak? Ktoś tu chce, ktoś tu ma dość, ktoś chce się albo uciec w ogóle, albo po prostu nie ma ochoty na to, żeby pozwalać, tak, na to, co się dzieje w tej chwili. Bo widać, że rycerz buław jest energią nadużywania wolności, zbyt dużego szaleństwa. Tutaj mamy symbol, ten ogier jest symbolem takiego właśnie nadużywania wolności. Paź kielichów jest kartą zaopiekowania się. Może, to, może ta energia mówić, że tutaj trzeba zaopiekować się tą relacją i rzeczywiście jakieś kroki podjąć, tą decyzję ważną, bo to, co się tutaj dzieje, powoduje właśnie to rozchwianie. Paź kielichów jest kartą flirtowania, romansowania, ale w takich począt-, początkach, tak? To jest karta może wchodzenia dopiero w nową relację. Być może, że tutaj właśnie jakiś romans się pojawił, bo w samym centrum rozkładu mamy królową kielichów, trygon wody, rak, skorpion, ryby. Może to być osoba, która, może to być trzecia osoba w relacji, osoba, która jest punktem zapalnym tego, co się tutaj wydarzyło i punktem zapalnym właśnie tego rozchwiania, które nastąpiło w waszej relacji. Arcykapłan jest kartą, która czasem mówi o bliźniaczych płomieniach. Są to relacje, są to osoby, które pojawiają się w naszym życiu nagle, nawet w momencie, kiedy wydaje nam się, że jesteśmy w dobrym, zdrowym związku, w fajnej relacji. Pojawia się osoba, która ma w sobie jakiś ogień, jakąś moc przyciągania, która potrafi właśnie tak rozbudzić emocje i tak zawrócić w głowie, że pojawia się właśnie jakiś ogień przyciągania, coś, co powoduje, że strasznie nas do tej osoby ciągnie, że nie możemy o niej zapomnieć, że nawet mija dłuższy czas, a ona cały czas siedzi nam w głowie, cały czas o niej myślimy, cały czas mamy ochotę na to, żeby utrzymywać z nią kontakt, mimo że ta relacja może bardzo dużo zniszczyć też w naszym życiu, tak? Ale po prostu jest to olbrzymie przyciąganie. Arcykapłan mówi właśnie o, o takim bliźniaczych płomieniach. Być może osoba, która pojawiła się gdzieś na waszej drodze, ta trzecia osoba, ona spowodowała jakiś zwrot w emocjach, tak? Być może tutaj karty pokazują, że ktoś, kto był mm, przewidywalny, tak? Bo rycerz mieczy jest przewidywalny, on jest logiczny, on jest, mm, on się posługuje tutaj, on jest zawsze właśnie taki przewidywalny, posługuje się logicznym myśleniem. Nagle z, z takiej osoby właśnie przewidywalnej mógł po prostu w energii takiego przyciągania y, znaleźć się w tym ogniu, tak, tych emocji. I to spowodowało jakieś rozchwianie i teraz jest potrzeba decyzji, bo on tak jakby nie patrzy w stronę tej dwójki pentakli, on nie wie, może nawet y, na co się ma zdecydować, tak? Jest tutaj to rozchwianie i, i ta potrzeba podjęcia ważnej decyzji. Może tutaj chodzić o to, czy zostać w relacji, czy po prostu wybrać, yy, wybrać yy, wolność, wybrać ten ogień, tą nową, yy, te nowe emocje, nową miłość, nowe uczucie i po prostu yy, ruszyć przed siebie. To jest karta yy, wyczekiwania na odpowiedni moment. Tutaj yy, można powiedzieć, że ta buława nowych możliwości już jest w ręku tej osoby. On jest gotowy, żeby ruszyć, tak, na podbój i, i, i z, y, korzystać z tej, z tej, y, z tych nowych emocji, które się pojawiły w jego życiu. Ale to jest jeszcze karta, to jest karta brama, czyli właśnie to przejście, zostawienie za sobą tego, co, to, tego, co było, tak? Czyli tutaj mamy ten symbol te, tej przeszłości i tego, co rosło przez lata, może nawet całe. A tutaj na końcu tej, tego rozkładu mamy trójkę buław, czyli taka karta brama, przejście, zostawienie za sobą tego, co było i ruszenie do przodu właśnie po to, żeby yy, znaleźć się w energii rycerza buław, tak? Osoby, która yy, chce korzystać z wolności i chce tego ognia w swoim życiu. Arcykapłan jest też kartą właśnie poszukiwania Jest tutaj posługiwanie się intuicją. Jest to karta poszukiwania jakiejś nowej wersji swojej rzeczywistości, tak. Jest w arcykapłanie potrzeba zmiany, ale tutaj jest głównie stawianie na siebie i na swoje potrzeby. Może być w arcykapłanie energia egoisty i takiej osoby, która po prostu szuka, szuka dla siebie nowej drogi, tak? I wspina się po tej drabinie życia i, i szuka tego ognia w swoim życiu. Zobaczmy, co karty jeszcze tutaj nam podpowiedzą. No mamy dziewiątkę kielichów, czyli jest energia y, zadowolonego z życia singla. Tak jakby ta osoba chciała y, zrezygnować z tej relacji, w której jest w tej chwili, czyli karty y, tak jakby podpowiadają ci, decyzja należy do ciebie, zastanów się, czy, czy warto poświęcić swoją relację i to, co budowałeś dłuższy czas. Może mogą to być nawet lata, może to być nawet związek wieloletni. Czy warto zostawić to wszystko za sobą i znaleźć się znowu w energii rycerza buław? Dziewiątka kielichów mówi, że tutaj jest właśnie ochota na to, żeby, żeby zacząć romansować. Dziewiątka kielichów jest kartą, jest kartą singla, osoby, która korzysta z życia i spełnia swoje marzenia, swoje pragnienia. Nie ma tutaj dziesiątego kielicha. Dziesiąty kielich jest symbolem y, uczuć y, z drugą osobą w relacji. Tak jakby ta osoba, tak jakby karty pokazują, że chcesz, chcesz y, powrócić tak do tej energii singla. Pojawiasz się w energii króla kielichów. Jest, czyli tak jakby rzeczywiście ta para się tutaj nam pojawiła, tak? Król kielichów, królowa kielichów, oboje z trygonu wody. Oczywiście niekoniecznie, nie, nie muszą to być te znaki zodiaku, tutaj chodzi właśnie o podejście, tak? Że tutaj pojawiła nam się para osób, które rzeczywiście, którym bardzo na tej nowej relacji zależy. I może ten arcykapłan rzeczywiście być kartą bliźniaczych płomieni. Jeżeli jest koło ciebie jakaś osoba, do której cię strasznie ciągnie i, i po prostu ten ogień w twoim, czujesz, że jak myślisz o niej, to po prostu czujesz ten ogień w sercu. Może te karty podpowiadają ci, że rzeczywiście jest to y, osoba ci przeznaczona, twój bliźniaczy płomień. Natomiast karty mówią, że Sytuacja nie jest łatwa. To nie jest tak prosto się wymiksować z, ze swojego życia, zostawić za sobą wszystko, tak, i, i podjąć jakąś jedną decyzję i ruszyć do przodu, tak, w energii, w energii rycerza buław. Dziesiątka buław mówi, że mm, trudna, trudną drogę masz za sobą, wiele wyzwań masz za sobą, ale ym, to, co cię czeka, też nie jest łatwe, tak? Bo tutaj jest y, mm, dziesiątka buław to jest tak jakby zakończenie jakiegoś cyklu w swoim życiu i mm, ruszenie do przodu już po nowe. Po nowe. Może tutaj ta trójka, ta karta brama mówi, że rzeczywiście bardzo cię y, ciągnie w, ta, w tą, no tak, mamy kartę romansu, tak, as buław. Czyli ewidentnie, kochani, mm, jakiś ogień w waszym życiu się rozpalił. Macie ochotę na, na romans, na nowy początek w energii ognia. I tutaj mamy parę, która może być rzeczywiście sobie przeznaczona. I nie będzie łatwo Wam y, zakończyć to wszystko, co, co do tej pory budowaliście, bo to nie jest łatwa decyzja, tak? Ta równowaga w Waszym życiu jeszcze mm, nie jest, y, nie ma tego balansu, tak? Jest potrzeba, jest rozchwianie emocjonalne, ale karty mówią, że jest ochota olbrzymia na to, żeby wejść w ten romans, tak? Bo może ma, masz to poczucie, że jest to osoba, yy, może właśnie ten bliźniaczy płomień, bo ten bliźniaczy płomień to jest taka energia, która po prostu yy, rozpala zmysły i powoduje, że yy, tak jakby tracimy yy, kontakt z rzeczywistością, tak? Przestajemy logicznie myśleć, a zaczynamy po prostu yy, myśleć w energii rycerza buław, który po prostu uwielbia ryzyko, uwielbia wyzwania, adrenalinę i przede wszystkim kocha ten ogień w swoim sercu. Karty pokazują, że jest u Ciebie ochota na to, na ten nowy początek. Mogą Ci podpowiadać, że rzeczywiście jest to osoba, która może być Ci przeznaczona. Pytanie, czy chcesz yy, poświęcić całą swoją przeszłość, to co budowałeś wiele, czy budowałaś wiele lat, właśnie po to, żeby zmienić wszystko w swoim życiu i przejść przez tą bramę do tam, gdzie jest nowy początek. Ten nowy początek jest w energii ognia, tak? Decyzja należy do Ciebie. Dziękuję, kochani, bardzo, że jesteście ze mną na kanale Podpowiedzi z Tarota. Zaznaczam, że czytania są ogólne, nie muszą rezonować z każdym. Na czytania prywatne zapraszam poprzez kontakt mailowy. Piszcie swoje pytania. Robię dla Was prywatne rozkłady kart i wysyłam w formie filmiku na Waszego maila. Dzisiaj wysyłam Wam mnóstwo pozytywnej energii. Bądźcie szczęśliwi.